Druga część trzeciego sezonu Powstania Smoków już właśnie niebawem. Aktualnie dostaliśmy nowy trailer odnoszący się do drugiej części, a więc zapraszam. Na start dostajemy ninja, który lecą do pewnego miejsca, niestety nie powiem jakiego, bo jeszcze odcinki nie wyszły, nie chcę każdemu spoilerować, ale lecą właśnie w tamtym kierunku. Wildfire kieruje nową perłą przeznaczenia, która zresztą była zestawem. Od razu później mamy wgląd na Kiełogrzmota, który patrzy, czy jego parobek, czyli jeden z zakazanej piątki, oddaje duszy do tej studzienki, które właśnie one napełniają Kiełogrzmota. Idąc dalej, mamy wgląd na właśnie Drixa, jednego z zakazanej piątki, i Dragonian, którzy są też pozbawieni duszy. Są bardzo szybkie klipy, dlatego później od razu mamy Cola, Nie, Lloyda, Wildfire i Kaja, którzy prezentują się chyba u Rontum, tego co widzę po jej nodze. I następnie mamy nowy pojazd Kaja, Cola i Fraka. To jest pewnie z tego zestawu, bo wygląda właśnie 1 do 1, który się rozłącza na kilka elementów. On jest taki w sumie średni. A następnie przez szybkie przebitki mamy wgląd na nową postać i nową kompletnie krainę, w której znajduje się właśnie Lloyd i walce z opętanymi Dragonianami. I następna scena prezentuje nam walkę prawdopodobnie Kaja z Zarktem. Możemy spodziewać się, że to jest z odcinków 19 lub 20, bo kompletnie nigdzie tego nie widziałem w żadnym wyciekniętym odcinku i to wygląda naprawdę ciekawie. Ciekawe, w którym miejscu oni walczą i czemu. I później mamy mega szybki klip. Mamy Nię, która skacze po jakichś grzybach, Fraka, który unicestwia jednego z Dragonianów, Jaya i resztę ninja, którzy walczą ze sługami Robiego, Fraka, który wreszcie się uczy walczyć, Cola jakieś tam jego przebitki zjeżdżenia, dalsze jakieś nudniejsze walki ninja i mamy wreszcie wgląd na Rasa. Nie zabrakło oczywiście też Raju i kolejnego Rasa. Wygląda na to, że już ma ze sobą dwie smocze ikony. A sam cały trailer kończy się tym, że Cole leci w naszą stronę i Kiełogrzmot daje nam wielkiego slapa. I to w sumie tyle. Dajcie znać, jak wy oceniacie ten cały trailer drugiej części Powstania Smoków, bo ja osobiście nie mogę się doczekać, by zobaczyć już finałowe dwa ostatnie odcinki. Tyle na nie czekam, bo po tym wycieku, no różnie bywa. Ale to wszystko już ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że film się spodobał. Widzimy się już niebawem i hej!